Panie kameraman. Nagrywamy, nagrywamy, to nie ma to tamto. Ej, zajebisty jest ten podgląd.
Robi to robotę, nie?
Bajka, bajka, bajka. Kurwa, mieli, mieli, mieli. Tego się nie śmisz boć.
Absolutnie.
Nie no, kurwa, ej, bombon jest. Ta przednia kamera. Tak się prezentuje cały zestaw, to jest operator. W całej okazałości. Razem ze sprzętem, kurwa się o te badyle.
Nie wypierdol, chłopie.
A wysoko sieczone.
Co?
Wysoko sieczone jakoś.
Andrzej to się...
A, no to fajnie.
No wiesz. Po Andrzeju to trzeba jeszcze mulczenie.
Ale coś tak brzydko nie godaj, kryje fajnie. To tam jedynie, tu, tutaj jedna wystawa, tak? To, ale na dwadzieścia dwa hektary jeden ten zgnije.
Ach, kurwa, chłopie, to przezimuje. To przezimuje. To jest, to się nazywa bezorkowo.
Bezorkowo.
Już jutro i w sobotę po dwudziestej w R M F F M. Cześć, siemanko, witajcie, tu Agro Team, nie, Z M D R, Z M D R, Szymcin Company Bar.
Ja. Z M D R X Szymcin Company. Są my właśnie u Agrodzika. Cześć, powiedz ładnie.
Siema.
Cześć. Co robimy? Jak widać.
Orka, orka.
Orka, oreczka, orunia.
No.
Jak wielki tutaj je pole.
dwadzieścia dwa albo dwadzieścia jeden, już teraz nie wiem dokładnie. No ale
Jako to idzie?
Jak jest prosto, to idzie, a jak jest <laughs> kępa, to, to ciężko idzie.
Tam jest potem piękno ta Golgota.
No tam jest Golgota, no fest, no.
Na ile oromę? Tak na oko.
A no dwadzieścia pięć.
Zimowa orka.
No, zimówka.
Po kukurydzy, jak widać.
Po kukurydzy, no. Nietalerzowane.
Nietalerzowane na razuwa.
Fajnie to idzie.
Fajnie to idzie, nie zatyka się to nikaj.
Nie.
Już też śnieg, takie warunki mamy.
Nie zdarzyło mi się, żeby mi się to zatkało jeszcze. Nawet na tych ścinaczach, nie? Bo to są ścinacze, no.
Ścinacz to je, ścinacz to jest ścinacz, to nie ma przedpłużek. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Co to jest za traktor?
New Holland.
Ale jaki?
T siedem dwieście siedemdziesiąt.
Na jakiej skrzyni to mamy?
Autocommand. Eee, fani John Deere'a po powiedzieli kiedyś, że to jest jedna z najlepszych y, skrzyń.
Mi się też tak zda. Pozdrawiamy, pozdrawiamy fanów John Deere'a. Piękna sprawa Konskilde.
O.
Pięcioskibowy. Brawo. Zakamerowali my Dominika. Szymon idzie, będziemy nagrywać zaraz co dronem, już coś też polotał. Idzie jak wściekły. To nie ma John Deere, to jest New Holland, to to musi iść.
Ja.
Oczywiście się śmiejemy, bo to też tak nie ma. Każdy traktor jest dobry.
Każdy se chwali swoi.
Każdy se chwali swoje. Coś tu z głowy puszczymy, bo jakoś różnorodność była w nagrywaniu.
Szymon.
Kontrola dzwoni. Halo. No czekaj, ja tu jeszcze z nim co po... Z nim tu co jeszcze poopowiadamy i ten... Ze dwa razy tam i nazad się to puści telefon i... Nara. To jest właśnie ta Golgota. Będziemy zjeżdżać z Golgoty.
No.
Flagi fajne.
Te kąski fajne, no. No, że tu jest taki najgorszy to. Tam już potem jest lepszy, nie? O, jaszcząb.
Jaszczum?
Jaszcząb w Jastrzębiu Zdroju.
Jaszczum zdroju. Webziu.
We Bziu.
Webziu.
Hebzie. Nie, tu to zrobię tak.
Z tej kępy to to sam ciągnie.
No z tej kępy to ja to na, na luzie.
Ale pięknie to orze. Teraz będzie fajnie mokro.
No my to też właśnie Andrzej mi powiedział, żeby to teraz złorać, ta tu Golgota, bo chuj wie co będzie potem, nie?
Jak to rozmarznie, bo potem nie wydresz.
No. No potem to już będzie po...
Po, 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 on w gaz, a on z gaz.
popapane. <laughs> Nie, idzie, bo to jest po wierchu, no tak, wiesz.
Tego się nie śmisz bądź.
Nie kopie.
To mo iść.
To mo iść.
Skiba musi jebać. Miele, miele.
Michał Mazurek. A potem zadzwonię. On też tu łoże, wiesz?
Co?
Nie wiem, czy on tu mógł przyjść dzisiaj chyba. Na południe. Na drugo. Mówię ci.
Tu Jezus szedł z krzyżem. W trzydziestym trzecim roku.
Do nieba, do nieba.
Do nieba.
Tu to jest tako dosłownie podorywka. Pod ta kępa.
Ale kryje ładnie.
Ja, nie, on dobrze łoże, ja ci powiem. Coś tam go dali, że on chujowato, ale mi się wydaje, że, że on dobrze idzie. Na to nie ma co narzekać, no. Jak on w takim, wiesz, z taką prędkością mi to przykrył, to wiesz.
Jeszcze pod górkę.
Co gadasz?
Siła grawitacji zaciągnie do dołu ta ziemia, w drugą stronę.
Siła grawitacji, no. Przyciąganie, nie?
Przyciąganie się ciał niebieskich. Lekcja fizyki.
La.
Lekcja fizyki z panem R.
<laughs> A to wy też macie na tym Z M D R na YouTubie?
Nie. A to spółka prowadzi, współpraca.
A że, że tak, aha.
Można powiedzieć.
No ja będę, ja będę, ja mam już dwa materiały na film Agrodzik na YouTubie.
Na YouTubie?
Ja, ale jeszcze, jeszcze to robię, no to.
Się, się będziesz roz, się teraz rozwijasz.
Ja już się rozwijam, kurwa. Nie no, idzie to fajnie.
Bajka.
Ja myślę, że dzisiaj te, te pole pykna.
Też już, już gówno zorane jeszcze.
No. Teraz już te, te kępa.
Teraz te, te, te długi to będzie bajka.
No.
Zobaczymy, zobaczymy. A kukurydza będziesz siał?
Ja.
Kukurydza. Tylko kukurydza się opłaca. W przyszłym roku zasiejemy to pole zasadem. Tylko kukurydza się opłaca.
Kiedyś to tam, kurna, nawet jak miłość gospodarzyli, a teraz? Co to za czasy przyszły, nie?
To za czas.
Opie, się nic nie opłaca w tej Polsce, a szczególnie rolnictwo.
<coughs>
Mi powiedzą na TikToku, nie, na YouTubie mi powiedzą, że zafeskieruję kierownicą.
Ale kierujesz kierownicą?
No. A ja se, rozumiesz, był w jedynce rano, zajechałem se po mój zestaw, coś do jedzonka, tymbark,
Dobre nawodnienie to podstawa.
dobre nawodnienie, dwa tymbarki, trzy.
Drzwi. To jest w ogóle nieopłacalne, jeżeli chodzi o uranie, bo ty częściej coś jak oro.
No właśnie jakiś ten tymbark fest moczopędny.
Moczopędny. Ale to piwo go daje najbardziej moczopędne.
Czy ja wiem? Piwo jest zdrowe na nerki.
Fajnie przepchnę ten kamień.
<laughs> Ja.
Która przepucuje. Czysto to potem zalejesz, to wiesz, też, też przepucuje.
Ja.
O, od Kazi, o.
Od Kazi, no.
Błoty muszą być.
Ha.
Żeby tu mieli wszystko na poważnie robić, to by tu no siednąć i kurwa beczeć.
Ach. Płacz. Ale idzie. Ogólnie wiesz, no niby mokro jest, ale idzie. Wiesz jak...
Ale trochę to przymroziło po wierchu, to zaraz inaczej, nie?
No.
Dzisiaj mamy trzydziestego listopada. Są Andrzejki.
Dzisiaj są Andrzejki?
Andrzejki, no. trzydziestego Andrzejki były. To ostatni listopada, nie?
A.
No dobrze kojarzę. Serdeczne pozdrowienia dla Andrzeja.
Serdeczne pozdrowienia dla Andrzeja.
Dla Andrzeja. Andrzej ostatnio się też w filmie, w filmie się udzielił.
Ja widziałem, widziałem. <laughs> Kurwa. Ale nie, ma chłop gadane.
Ma chłop gadane, gwiazda.
<laughs> Ma chłop gad... ga gwiazda, kurwa, gwiazda YouTube'a.
Idzie mu to się czyni. Kombajn też fajny. Rotor to jest rotor.
No, to już wiesz.
Tam jakby się uprzeć, to tam dużo większa przystawka do tego kombajna idzie zapiąć.
No to już ósemka lekko.
No. Ale no, że to jest to, że nie robią większych składanek.
O. <clears throat>
Ale też tu tak nie przejechać tym kombajnem. Jest sesjna droga.
Ale i tak. O, no to możesz... Czekaj, a Krzysio ma pająk jaki? Ma ósemka czy ósemka?
Ósemka. No ale też ostatnio na, na, na tym przednim filmie go dali, jak to ten, czekaj, rolnik Łukasz on się nazywał, co ma te kierowce, nie?
No.
On ma tego bizona giganta, to też tam ósemka zapinął.
Aha, no ja.
Osiem, osiem rzędowa przystawka. Była mowa ostatnio, o tym dyskutował Szymon z Andrzejem.
Ja no.
Już osiem rzędów do bizona.
Słuchaj, no każdy robi tym, czym, tym, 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 no, to, tym co ma, nie?
Każdy orze jak może.
No i tu nie ma co gadać, tak jak, kurwa, z tymi traktorami, jak mnie to wkurwio, kurwa, jak ktoś na przykład godo, że John Deere to jest, kurwa, najlepszy traktor.
Pozdrowienia dla Przemka Hałacza.
Nie no, wszystko jest dobre.
No wszystko jest dobre. Wiesz, wiele ta rolka ma wyświetleń u Szymona na Instagramie? dwieście pięćdziesiąt tysięcy.